Drodzy Państwo, naszym pierwszym gościem jest Ewelina Rostkowska, kosmetolog, i z panią Eweliną porozmawiamy o zabiegach bankietowych. Co to są zabiegi bankietowe? To niech już nam nasza gwiazda dzisiejsza wyjaśni.
Witam Państwa serdecznie. E, otóż zabieg bankietowy jest to rodzaj nieinwazyjnego zabiegu, e, po którym w bardzo krótkim czasie można uzyskać spektakularne efekty. Bardzo często zdarza się tak, że już za chwilę mamy wielkie wydarzenie, ślub, e, ważną imprezę lub tak jak dzisiaj właśnie sylwester, a nie przygotowaliśmy naszej skóry wcześniej na to, aby wyglądała idealnie. Nie mieliśmy czasu, aby skorzystać z serii zabiegów. Nie chcemy już wydawać zbyt dużej ilości pieniędzy na drogie kosmetyki, bądź nie korzystaliśmy z zabiegów medycyny estetycznej, do której nie zawsze jesteśmy przekonani. To właśnie zabieg bankietowy jest skierowany do tych osób, które chcą w bardzo krótkim czasie uzyskać bardzo do-, dobry efekt, ponieważ pamiętajmy o tym, że nawet najlepszy makijaż wykonany przez najlepszego wizażystę nie zatuszuje tak.
Nie zatuszuje tych różnych naszych.
Wtedy, kiedy nasza skóra nie będzie idealna, makijaż również nie będzie tego ważnego, tak, w ten, w ten ważny dzień wyglądał idealnie.
Idealnie wyglądał.
A ile taki makijaż bankietowy trwa?
Nie makijaż, tylko zabieg.
Zabieg, ale to zabieg, makijaż.
Ale no, no ale wybaczymy mu, on się nie musi znać.
Ja ostatnio dawno się nie malowałem, więc o pewnych rzeczach, proszę mi wybaczyć, zapomniałem.
Ja ci jak zwykle wybaczę.
Zabieg bankietowy przeważnie trwa od godziny do dwóch godzin, w zależności od tego, w jakiej kondycji też jest skóra. Polega on przede wszystkim na delikatnym złuszczeniu naszej skóry, nawilżeniu, dotlenieniu przy pomocy odpowiedniej aparatury oraz wprowadzeniu e, substancji aktywnych w głąb skóry. Bardzo często takie zabiegi są e, używane przy pomocy kwasu hialuronowego, który świetnie nawilża naszą skórę, przy pomocy peptydów, które rozluźniają nasze mięśnie i dzięki temu zmarszczki mimiczne są mniej widoczne. Świetnym takim zabiegiem jest zabieg Geneo, który złuszcza naszą skórę, martwy naskórek, dotlenia, następnie mm, są wprowadzone, y, zabie-, są wprowadzone y, dogłębnie preparaty nawilżające. Wtedy nasza skóra odzyskuje blask, świeży wygląd, jesteśmy wypoczęci.
Wyglądamy tak jak dzisiaj?
I, <laughs> tak, otóż tak, wyglądamy tak jak dzisiaj.
No, Grzegorz.
Ale panie Ewelino, mam takie odczucie, że nie wszyscy chyba mogą z takich zabiegów korzystać z różnych względów.
Myślę, że wszyscy mogą z takich zabiegów korzystać, tak.
Wszyscy jednak.
Bardzo często zabieg bankietowy jest, y, y, korzystają osoby medialne, mężczyźni, którzy nie chcą,
Czyli cały Grzegorz.
otóż to, którzy nie chcą, aby skóra po zabiegach przechodziła długą rekonwalescencję, aby były widoczne zaczerwienienia, aby skóra się złuszczała. Także mężczyźni bardzo chętnie korzystają z takich zabiegów i właśnie oni robią to na ostatnią chwilę.
Mhm. A proszę powiedzieć właśnie na ostatnią chwilę, czego my nie możemy zrobić na ostatnią chwilę, żeby sobie nie zaszkodzić mimo wszystko?
Nie powinniśmy korzystać z zabiegów inwazyjnych, z zabiegów, które spowodują, że po, od razu po dwóch, trzech dniach nasza skóra będzie się mocno złuszczać. Przede wszystkim medy- oczywiście przede wszystkim medycyna estetyczna.
No bo tego już makijaż nie przykryje.
Bardzo rzadko, ale czasami występują powikłania w postaci siniaków, chociaż siniaki to <laughs> dosyć często, tak?
Mhm.
Jest to częste powikłanie siniaków. Skóra jest obrzęknięta, opuchnięta.
Czyli ten efekt, na którym nam zależy, niestety jest dosyć kiepski.
Chyba nie tak, jakbyśmy chcieli.
Tak.
Tak, tak, tak.
Czyli tego typu zabiegów unikamy.
Tego typu zabiegów, tak, unikamy. Świetnym zabiegiem, takim bankietowym, jest zabieg pomidorowy.
Pomidorowy? Z pomidorów?
Tak, tak, zabieg pomidorowy. No i tak, na, przy tym zabiegu jest wykorzystywana maska z wyciągiem z pomidorów.
Mhm.
Wcześniej jest delikatne złuszczenie przy pomocy peelingu enzymatycznego i lifting, masaż, profesjonalny masaż liftingujący.
Mhm.
No, a to jest ważne, ale myślę, że daje tak pani Ewelino, patrząc z perspektywy czasu, że chyba zawsze powinniśmy o swoją twarz dbać. Czy idziemy dzisiaj na bankiet, czy idziemy gdzieś na, do, czy na zabawę, czy do znajomych, ale zawsze, mimo wszystko, codziennie powinniśmy o nią dbać.
Zawsze powinniśmy dbać, tak. Tak, aby skórę utrzymać w dobr- aby skórę utrzymać w dobrej kondycji, powinniśmy pamiętać o pielęgnacji przez cały rok.
I w jaki sposób przede wszystkim.
W dzisiejszych czasach już mało osób chce się starzeć z godnością. Chcemy wszyscy wyglądać pięknie, młodo, zawsze świeżo. Dlatego <laughs> gabinety medycyny, gabinety kosmetologiczne powinny być odwiedzane przez nas przez cały rok.
O. No więc właśnie. A czy należy jak, w jakiś sposób specjalnie się przygotować do tych zabiegów bankietowych, czy po prostu idziemy tak ad hoc i taki zabieg możemy wykonać?
Do zabiegu bankietowego nie musimy się przygotowywać, także jest to duży plus ten, tych zabiegów. Możemy po prostu tak z marszu odwiedzić profesjonalny gabinet i wykonać no tutaj zabieg bankietowy, bo tak jak wspomniałam, są różne, różnego rodzaju zabiegi bankietowe.
Mhm.
Powinien być dobrany przez przez kosmetologa, przez, przez osobę doświadczoną.
No właśnie, mogą być różne zabiegi, ale też chodzi o różne pory roku. Wiosna, lato, jesień, zima, więc też tutaj musimy dobierać różnego rodzaju kremy i, i, i robić liftingi twarzy.
Tak, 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 oczywiście. No, mamy okres zimowy, jest, jest no, dzisiaj akurat pogoda, pogoda tak, tak, nie sprzyja, jest wilgotno, są minusowe temperatury.
Gorzej z tą temperaturą.
Powinniśmy pamiętać o tym, aby używać kremów do pielęgnacji domowej bardziej natłuszczających, które będą chronić naszą skórę przed wpływem czynników zewnętrznych, przed zimnem, przed wiatrem, przed mrozem. Nie powinniśmy ograniczać stosowanie preparatów nawilżających wtedy, kiedy temperatura na zewnątrz jest minusowa.
Mhm. No dobrze, no to mniej więcej wiemy, co możemy, czego nie możemy, żeby jednak wyglądać dobrze.
Ja się dowiedziałem przy okazji.
Myślę, że ty to zaraz, zaraz po programie pójdziesz.
<laughs> Ale tak jak pani Ewelina wspomniała, no musimy dbać po prostu każdego dnia yy, i, i, i wtedy będziemy naprawdę zawsze wyglądali świeżo i, i tak bardzo elegancko.
Bo nie oszukujmy się, cudów nie ma.
Dokładnie.
Oczywiście.
A może są. U nas będą dzisiaj, drodzy Państwo.
U nas będą cudy. I to, proszę państwa, nie takie.
Bądźcie Państwo z nami.
A to za chwilę.
Panie Ewelino, dziękujemy pięknie za rozmowę. Te, te wszystkie wskazówki, nasze pogotowie sylwestrowe dzisiaj właśnie rozpoczęła pani
I szampańskiej zabawy życzymy, bo już pani jest
Bardzo tak.
Ewelina.
przygotowana, widzę, do balu.
Ja już jestem przygotowana. Bardzo dziękuję i Państwu również, Państwu i widzom życzę szampańskiej zabawy i wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie.